Jedynym dzisiejszym naszym zadaniem jest dojechanie z miasta Rochester do gór Adirondack. Po drodze zatrzymujemy się jednak w parku stanowym Chimney Bluff, który swoim krajobrazem raczej nie pasuje do wyobrażeń o Nowym Jorku. Położony jest on w miasteczku Huron i nazwę zawdzięcza charakterystycznym skałom przypominającym kształt kominów. Na miejscu proponuję przejść się jednym ze szlaków, a dla nas był to najdłuższy z nich, niecałe 4 km z parkingu z powrotem na parking. Aha, i oczywiście wspomniana karta Empire Pass działa również w tym miejscu. Dzisiaj odwiedziliśmy tak naprawdę tylko jedno ciekawe miejsce, ale było bardzo przyjemnie. Troszeczkę na uboczu, trzeba było podjechać na północ w kierunku jeziora Ontario, Chimney Bluff, a my od jutra zaczynamy góry Adirondacks. Dojechaliśmy już tutaj. Od samego początku nam się spodobało. Najbliższe, nie chcę skłamać, 7, może 8 dni będziemy właśnie w tych górach. Tylko tyle i aż tyle mogę powiedzieć na razie. Będzie dużo fajnych rzeczy, dużo niespodzianek. Po prostu dla mnie najlepsze miejsce w Nowym Jorku. Mam nadzieję i jestem przekonany, że Wam też przypadnie do gustu. Cisza i spokój. Jak ja kocham takie miejsca. Muszę przyznać, że hotel bardzo, bardzo przypadł mi do gustu. Stary, ale ma to coś. Dzień dobry, dzień dobry. Witam z gór Adirondack. Mogę powiedzieć, mega wielki park. Przez najbliższe kilka epizodów pokażemy piękne, krystaliczne jeziora. Będą szlaki wśród lasów i będą całkiem wysokie góry. Może nie najwyższe, bo mające po powiedzmy 4600 stóp, czyli w przeliczeniu na metry to nie jest za dużo, bo mniej więcej tyle. Dzisiaj planujemy 3 szlaki. Czy wszystkie wyjdą? Zobaczymy. 10 minut od naszego miejsca, gdzie Mieliśmy nocleg, bardzo przyjemne miejsce. W nocy była zupełna cisza. Teraz przejedzie co jakiś czas jakieś auto, bo jest główna jedna droga. No i co? Zaczynamy. Najbliższe epizody to na przykład Lake Placid, miasteczko, o którym zapewne słyszeliście. Zwłaszcza miłośnicy sportu. Odbyły się tam dwie olimpiady zimowe. O tym nieco później. Natomiast na razie, tak jak mówię, zaczynamy. 6. godzina z minutami. Chyba starczy czasu na wszystkie trzy szlaki. Życzcie powodzenia i zapraszam do oglądania. Tak w ogóle, jak widać, o podnóży gór drastycznie zmieniła się pogoda. Z samego rana jest 55 stopni Fahrenheita, a to jest tyle, a jak pamiętacie, w Nowym Jorku mieliśmy stówkę. Ociepli się, zdecydowanie się ociepli, ale na razie jest mgła, zimno, znaczy zimno, jest fajnie, przyjemnie. W ogóle zaczynamy od miasteczka Old Forge. Z tej strony wjechaliśmy w kierunku Adirondacks. Zaczynamy. 1,8 mili. Na poranny rozruch to w sam raz. W środku lasu na razie idziemy na wieżyczkę przeciwpożarową, tak się to nazywa. Powinno być lekko, łatwo i przyjemnie. Sami na parkingu jedno auto, czyli nasze, i to wszystko. Ładnie śpiewasz, ładnie. Poniedziałkowy, poranny widok na dzień dobry. To się podoba. A to nie jest jeszcze sam szczyt. Jesteśmy mniej więcej w połowie. Chmury na dole. Pięknie.
Pierwszy. Pierwszy. W tym tygodniu pierwszy. A tu spóźnialscy. I jeszcze jakiś trzeci koleś. Tam słychać już następnych spóźnialskich. Ale w tym tygodniu pierwsi tutaj. Na pewno. Fajny widoczek, naprawdę. Polecam. Bardzo łatwy hike. Fajnie to wygląda. Chmury na dole. Gdzieś wystają jakieś góry. Las przebija się z dołu. I gdzieniegdzie widać już jeziorka. Ciekawe jak będzie później, bo ma być mega gorąco. Ma być ponad 80 stopni. A przypomnę, że zaczynaliśmy rano, było 54 na górze. Na niebie chmur raczej nie ma. Prawie zero. No i słońce już w niektórych momentach daje popalić. Taki naprawdę pierwszy hike, czyli w górę. Nie za wysoką, ale widoczki <laughs> nas rozpieprzyły tak naprawdę z rana. Super to wyglądało i zachęca do większej aktywności. Dziś jeszcze dwa. Mamy nadzieję dać radę, a tak jak mówię, to dopiero początek w górach Adirondack. Zawsze mam problem z nazwą tych gór, nie wiem czemu. Nie leży mi wybitnie ta nazwa, ale jakoś daję radę. Adirondack. Ok. Pierwszy szlak powiedziałbym za nami, ale wcale nie, bo ciągle siedzimy na górze. Jak widać, właśnie ta wieżyczka, ale na dół będzie bardzo szybko i bardzo łatwo. Niestety na samej górze przy tej wieży nie polatamy. Kierowniczka, pilotka powiedziała, że za bardzo wieje. Tym razem muszę się z nią zgodzić, co nieczęsto się zdarza. Dosłownie kilkadziesiąt minut później widok jest całkowicie inny, bo wracamy już z tej wieżyczki przeciwpożarowej z góry na parking i prawie wszystkie chmury poszły. Nie ma. Całkiem inny widok. Popatrzcie. Zaraz po nas pojawiło się na szlaku parę osób, dosłownie chyba 10 w sumie. Tyle minęliśmy. 2 godziny. Jesteśmy na dole, na parkingu. Już pokazuję, jak to wygląda, jeśli chodzi o liczby. Ale jest, siedzi tam. Pewnie chce skoczyć na auto, tak?
No chodź. Chodź, kapciuchu. <laughs> Ale śmieszna. <laughs> Spadaj z drogi lepiej, dobra? Będziesz następna przejechana, nie przez nas, mam nadzieję. Swoją drogą trzeba naprawdę uważać na sarny. Dość sporo tego, nie tylko tutaj, ale wcześniej jak jechaliśmy, widzieliśmy o, na drodze naprawdę, no liczone może nie w dziesiątkach, ale w dobrych parunastu sztukach leżały. Miałem powiedzieć, że zwłaszcza nad ranem, ale wcale nie. Jest mega, widzicie, gorąco w środku dnia i koło drogi. Zaczynamy drugi szlak, oddalony od tego pierwszego powiedzmy o 40 minut. Nam tradycyjnie zajęło to półtorej godziny, no bo lokalna kawa, lokalne jeziorka, gdzie trzeba było stanąć, zrobić foteczki. No i piękne, urocze, małe miasteczka wokoło właśnie jeziorek. Rewelacja sprawa. Szlak mniej więcej takiej samej długości, natomiast dwa razy wyżej. Co nie znaczy, że będzie dwa razy trudniej. Nie spodziewam się cudów. Castle Rock, tak nazywa się ten szlak. Jedyne co będzie dawać bardziej, to słońce, bo dziś też będzie dość ciepło i będzie coraz bardziej dawało popalić. Mam nadzieję, że cały ten szlak będzie w cieniu, tak jak teraz początek. Tym razem szefowa dopieprza, a ja krótki odpoczynek. Cały czas w cieniu. To, o co prosiłem, to jest w lesie, bo słońce, jak się gdzieś tam przebije, to praży już naprawdę niesamowicie, a jeszcze nie ma południa. I już za chwilę będziemy na szczycie. Gdzieś tam jeziorko, jeziorka, które mają się pokazać. Na razie prześwitują przez las lekko. I najgorsze to, co było pierwsze, nie wiem, 100, 200, 300 metrów po płaskim. Komarów masakrycznie dużo. Nie można było uciec od tego. Tu już na wysokości jest całkiem fajnie.
Zaledwie 5 godzin drogi od New York City. Takie piękne góry, świetne jeziora, super widoczki. Adirondack Mountains. Można się rozkoszować parę godzin, ale trzeba spadać dalej. To jest drugi szlak, Castle Rock. Serdecznie polecam. Godzina w górę, na pewno zajdzie mniej w dół, bo trzeba uciekać przed komarami i wszystkimi innymi stworzeniami, które latają wszędzie tutaj. Naprawdę jest masakra, ale widok z góry wynagradza wszystko. Schodzimy już sobie w dół. Wiem, że się spodobało, nie kłamcie, że nie. Takie mniej więcej klimaty czekają na nas przez następne kilka dni, jakie spędzimy w Adirondack. Dzisiejszy nocleg w Lake Placid. Miasteczko kultowe, 2 razy olimpiada zimowa. Będzie tam co robić, będzie co zwiedzać w okolicy. Ale to dopiero wieczór. Wieczorem. Jeszcze dziś mamy nadzieję, że dojdziemy jeszcze na jeden szlak, bo praży słońce. A co spodziewać się po Castle Rock? No to co widzicie, ale na końcu widok wynagradza. Naprawdę super sprawa. 2,5 tysiąca mniej więcej stóp. To jest, powiedziałbym, jakieś 700 metrów chyba w przeliczeniu. To wam podaję nad poziomem morza. Dacie radę. Tak jak mówię, jak ja daję radę, to każdy da. Chyba że jest leniem. Dobra, widzimy się niedługo. Kto to był?
Stany po polsku.
Rolling Meadows? Gdzie to jest? Proszę bardzo, tradycyjnie troszeczkę liczb. Tak to wygląda właśnie w kilometrach i w wysokości, jakie pokonaliśmy. Miał być trzeci, kolejny szlak, ale ten szlak doprowadził nas do lokalnej browarni. Z wiadomych przyczyn jest tak gorąco, że nikomu nie życzę chodzić po górach, a przy 30-stopniowym upale. My też pasujemy. Nie był to szlak, który musowo musieliśmy zrobić, a jeden z takich po prostu zaznaczonych. Myśleliśmy, że damy radę, ale to nie ma sensu. Wolimy napić się w lokalnej browarni. A browarki tutaj właśnie przy takich widokach smakuje podwójnie albo nawet potrójnie. Lake Placid, czyli serce Adirondack Mountains. Następne 3 dni spędzimy tutaj. Dużo do pokazania, dużo do zobaczenia i jeszcze więcej do zwiedzenia. Już dzisiaj zaczynamy, mimo że jest troszeczkę wieczór, troszeczkę późno, ale damy radę. Jako że my nigdy się nie zatrzymujemy. Na pierwszy rzut oka Lake Placid to takie małe Zakopane, tak mi się wydaje.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Jeszcze zobaczymy. Będzie czas pokazać. Na razie tylko kupiliśmy tutaj żarcie. Mamy hotel na głównej ulicy i spieprzamy. Tak naprawdę jeszcze nie wiem do końca, bo nie robiłem researchu tak dokładnego. Ale ostatnie 15 minut, jeżeli wjeżdżacie na Whiteface Mountain, chyba cały czas ostro pod górę. Ciekawe, kiedy nam będzie zatykać auto, uszy, ale mam nadzieję, że dojedziemy. Tak naprawdę jest to parę mil, ale trzeba jechać naokoło i później naprawdę totalnie cały czas do góry. Tak to wygląda.
W dzisiejszych planach był jeszcze wyjazd na Whiteface Mountain. Niestety z powodu niesprzyjających warunków pogodowych wyjazd na górę jest zamknięty. Zamiast tego udajemy się w kierunku dwóch pobliskich wodospadów, Flume i Cascade. Te atrakcje i parking przy nich jest całkowicie bezpłatny, a ja już teraz zapraszam na kolejnego vloga. Będzie, wiadomo, miasteczko Lake Placid i kilka pobliskich naprawdę świetnych szlaków. Trzymajcie się.